Baczność! Do raportu patrz. Pani dyrektor, melduję uczniów i nauczycieli ze Szkoły Podstawowej nr 5 w Kamiennej Górze gotowych do rozpoczęcia uroczystości zakończenia roku szkolnego 1995-96.
Dziękuję.
Spocznij!
Jak słyszeliśmy, rozpoczynamy uroczystość kończącą nasz rok szkolny. Witam z tej okazji wszystkich uczniów, witam nauczycieli i wychowawców, rodziców i zebranych gości. Z tej też okazji serdecznie za pracę dziękuję nauczycielom i wychowawcom. Dziękuję za sukcesy. Gratuluję rodzicom, że wasze dzieci osiągnęły rzeczywiście dobre wyniki w nauce i zachowaniu. Bardzo serdecznie dziękuję za opiekę nad szkołą, za wspieranie naszych działań wszystkim rodzicom, Radzie Szkoły, a paniom, które są tutaj na naszej uroczystości obecne, pani przewodnicząca Małgorzata Krzyżkowska i pani Dorota Salamon, dziękuję szczególnie serdecznie, bo zawsze były w szkole, kiedy były potrzebne. Pan dyrektor wręczy kwiatki. Jeszcze panią Salamon prosimy tutaj o wyjście, bo to są mamy, które zawsze myślą o dzieciach, o wszystkich dzieciach. Szanowni zebrani, kochani uczniowie, szczególnie maluchy, to wasz pierwszy rok szkolny się zakończył. Niech wasze pierwsze wakacje będą bardzo udane i słoneczne. Wszystkim dużo, dużo dobrego życzę podczas wakacji, abyście zdrowo powróciły, kochane dzieciaki, do szkoły. Rozpoczęcie roku szkolnego będzie 2 września o godzinie 9. A teraz chciałabym jeszcze wymienić Wszystkich ludzi, może nie nazwiska pracujących w szkole. I panom woźnym bardzo dziękuję. Paniom sprzątającym szkołę również bardzo dziękuję. Paniom pracującym w sekretariacie szkolnym i wszystkim innym pracownikom. Dziękuję bardzo i życzę miłego, przyjemnego urlopu. Kochani uczniowie, dzisiaj również zaproszona została do nas na uroczystość pani, która przebywa w tej chwili na urlopie zdrowotnym, ale z dniem 1 września odchodzi na bardzo zasłużoną emeryturę, gdyż wiele, wiele maluchów uczyła tutaj w szkole i na pewno niektórzy rodzice pamiętają, wiele klas pierwszych. To jest pani Zuzanna Krawczyk, jest tu, stoi przed wami dzisiaj. Wiem, że klasy prowadzone przez nią zawsze pięknie czytały, liczyły i później uczniowie jej osiągali sukcesy. Dziękuję pani bardzo za pracę, za tę prawdomówność, za uczciwość, za to, że pani zawsze rozumiała i dyrekcję, i koleżanki. Była zawsze pani po stronie uczciwości, prawdy i zawsze po stronie dziecka. Jeszcze kwiatek symboliczny od nas. Dziękuję za rok szkolny. Życzę jeszcze raz przyjemnych wakacji i prawie do zobaczenia.
Droga koleżanko, droga nasza koleżanko, ja dzisiaj występuję troszeczkę w innej roli. W roli członka zarządu oddziału ZNP Związku Nauczycielstwa Polskiego w Kamiennej Górze. Z tego miejsca przypadł mi zaszczyt, droga koleżanko, podziękować Ci za wieloletnią pracę w związkach, za tą życzliwość dla koleżanek, za to serce, za zrozumienie i życzyć Ci wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Dobrze. Pani dyrektor, drodzy nauczyciele, wychowawcy, kochani rodzice, droga młodzieży. Dziś po raz ostatni dźwięczy szkolny dzwonek w tym roku szkolnym. Myślę, że jesteście z tego zadowoleni i zmęczeni tą nauką całoroczną odchodzicie na dwumiesięczne wakacje. Jest to czas, w którym wypadałoby podziękować nauczycielom, wychowawcom, dyrekcji szkoły za całoroczny trud, jaki wkładają w wasze wychowanie. Również chciałabym podziękować rodzicom za całoroczną pracę, którzy przez cały rok bardzo dzielnie nas wspomagają. Dziękuję serdecznie rodzicom, dziękuję nauczycielom, wychowawcom. Chciałabym życzyć wszystkim udanych i wesołych i bardzo słonecznych wakacji.
Uczniowskiego chciałabym podziękować gronu pedagogicznemu, a także dyrekcji za włożony trud w nasze wychowanie. W związku z czym chciałabym złożyć na ręce pani dyrektor tę oto wiązankę. A także chciałabym podziękować pani Małgorzacie Krzyżkowskiej za zaangażowanie w naszą szkołę.
Dziękuję bardzo.
Wasza przedstawicielka dziękuję, to chociaż teraz.
Come on, everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm going to sing my song. It won't take long. We're going to do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when we were there? Yeah, let's twist again. Twist time is here. We are round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so.
Where's your mama gone? Where's your mama gone? Little baby gone. Little baby gone. Where's your mama gone? Where's your mama gone? Far, far away. Where's your papa gone? Where's your papa gone? Little baby gone. Little baby gone. Where's your papa gone? Where's your papa gone? Far, far away. Last night I heard my mama singing a song.
Woke up this morning and my mama was gone.